Cześć, z tej strony Grzesiek z offtech kropka p l i dzisiaj mam dla Was świetną wiadomość. No dobra, ona będzie świetna przede wszystkim dla mnie, ale co tam, podzielę się z Wami. Przede wszystkim miałem możliwość testowania urządzenia, które pozwoliły mi spełnić swoje skryte pragnienia. Te skryte pragnienia to... Tak, to jest klawiatura mechaniczna Logitecha, malutka, designerska, która wygląda mega retro, która sprawiła, że poczułem się prawie jak Hemingway, piszący sobie gdzieś w zaciszu kafejki przy malutkiej kawce i malutkim ciastku. Malutkim ciastku, obiecuję, ale to jest coś, co genialnie może zirytować otoczenie, ale mówiąc już zupełnie poważnie, coś, co sprawia, że można poczuć radochę z pisania. Ja już miałem dosyć pisania po klawiaturze lapka, gdzie ta sprężystość, skok przycisków jest minimalna. To nie dla mnie. Kiedy dostałem tą klawiaturę, kiedy mogłem na niej popracować, nagle okazało się, że po prostu zacząłem jeszcze raz z przyjemnością klepać teksty i to w ilościach dużo bardziej masowych niż ostatnio. To jest po prostu coś mega. Oczywiście ta klawiatura wyróżnia się tym, że ma emotikony, które możemy sobie gdzieś dostosować do swoich potrzeb, ściągać i tak dalej, i tak dalej. To są bezpośrednie skróty. Ale to jest detal. Ja bym ten detal w ogóle pominął milczeniem. Mnie się tu podobają inne rzeczy. Przede wszystkim to, że to jest urządzenie dosyć ciężkie i stabilne. Jeżeli chodzi o konstrukcję klawiatury serii POP, to jest absolutnie mistrzostwo świata. Zobaczcie, naturalnie dzięki temu tutaj, ja myślałem, że to jest miejsce obszerne na baterię, ale nie, tutaj mamy bardzo malutkie paluszki. Dzięki temu naturalnemu tutaj wybrzuszeniu od dołu mamy od, od razu klawiaturkę uniesioną delikatnie w tą stronę i ta pozycja do pisania jest bardziej naturalna, a z drugiej strony zobaczcie, te podkładki tutaj gumowane, one sprawiają, że urządzenie naprawdę genialnie trzyma się po prostu każdej powierzchni i ono w ogóle nie lata. Na jakim stole bym tego nie postawił, na jakim biurku bym tego nie postawił, tutaj okazuje się, wszystko jest w mega, mega porządku. Oczywiście to nie koniec zalet tego urządzenia, bo ono przede wszystkim, zobaczcie, ja mam dosyć spore dłonie, ale ta klawiatura sprawiała mi o wiele większy komfort pisania niż ta, którą znajdziemy w laptopie. A nie jest dużo większa, ale mamy tutaj duże przerwy między przyciskami, mamy duży skok, mamy tą fajniejszą, delikatnie uniesioną konstrukcję w ten sposób i tak naprawdę sama radocha z klikania takiego ala maszyna do pisania to jest coś niezwykłego i coś, co sprawia, że chce się pisać. Do tego dodajmy coś, co bardzo mnie uwiodło. Zobaczcie, ja sobie wykonam jeden ruch. Zdjąłem sobie teraz przycisk. Mogę sobie je wymieniać, prawda? Bezproblemowo. One są osadzone na takich krzyżaczkach i uwaga, to co mnie naprawdę tutaj w pełni kupiło, możemy sobie dokupić myszkę. Ta myszka jest oczywiście też żarówiasto-żółta, ma bardzo fajny gadżet w rodzaju tego, że zdejmujemy pokrywę Ona jest magnetyczna. Ona trzyma się, zobaczcie. I sama wskakuje na swoje miejsce. Coś niesamowitego. Jest i nie odpada, jest mega. A teraz zobaczcie detal, który Wam chciałem pokazać, który bardzo mi się spodobał, który pokazuje, że po prostu producent bierze no, sztukę designu bardzo, bardzo serio. Poznajecie te krzyżaki tutaj, są identyczne jak na klawiaturze i tymi samymi krzyżykami. Tutaj też wciskamy, zobaczcie, używamy przycisków naszej myszki. Mamy oczywiście pokrętło, które fajnie pracuje. Myszka jest bardzo mała, bardzo ergonomiczna, bardzo dobrze ją się trzyma. Ona się w zasadzie skrywa w takiej większej dłoni, ale czy to przekłada się na komfort pracy negatywny? W żadnym razie. To, że ona jest niewielka, ale ma, zobaczcie, tutaj te przyciski są duże. To pokrętło jest gumowane, też jest duże. To wszystko pracuje z bardzo fajnym ruchem. Tutaj mamy dodatkowy klawisz. No, on od razu nam zdradzi swój sekret, bo możemy sobie tutaj coś do niego przypisać, prawda? Ale tak naprawdę, jeżeli chodzi o ergonomię pracy, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń, a tym, co mnie absolutnie kupiło, jest bardzo prosty fakt, że zobaczcie, pokażę to raczej na myszce, to będzie lepiej widać. Mamy tutaj taką na dole, po uruchomieniu urządzenia, trzy cztery odpalam, pojawia się dioda. Widzicie, on teraz sobie ładnie pulsuje. I teraz, jeżeli będę naciskał sobie ten przycisk o tutaj na górze, co to oznacza? Mianowicie to, że myszka i klawiatura mogą pracować, uwaga, z trzema urządzeniami jednocześnie. Możemy wykorzystywać sobie, i ja przyznaję się od razu, wykorzystywałem ten zestaw do pracy. O ironio, na smartfonie, wiem, brzmi kuriozalnie, ale naprawdę nie ma po prostu nic bardziej zabawnego, jak postawienie sobie telefonu na takim najprostszym krzesełku stalowym z Ikei, takim malutkim gadżeciku gdzieś na biurku i zwykłym wpisywaniu tekstu, co nam tam ślina na głowy przyniesie, co nam się pojawi w głowie, szybciutko notujemy, a na tej klawiaturze naprawdę te pomysły notujemy w, dosłownie w chwilę. Do tego sparowałem to oczywiście ze swoim laptopem i w końcu moje barki odpoczęły. Jakkolwiek to kuriozalnie nie brzmi, zobaczcie, laptop wymusza pozycję taką, że ja muszę mieć te dłonie blisko o w ten sposób, bo jednocześnie mam tutaj ekran, prawda? Natomiast jeżeli mamy tą klawiaturę, to laptop sobie zawędrował dalej, klawiaturka sobie zawędrowała gdzie tylko chciałem, czy na moje kolana, czy niżej, czy wyżej, czy obok. Nie było problemu z tym, żeby ona była w innym miejscu. Do tego w połączeniu z tą myszką okazywało się, że naprawdę komfort mojej pracy na laptopie, na zwykłym lapku, na którym na co dzień staram się pracować, ale zwykle wolę go zamieniać na stacjonarny komputer. No nagle się okazało, że mogę tego laptopa przekształcić tymi dwoma urządzeniami w komputer stacjonarny, w komputer o wygodzie stacjonarnego, jeżeli chodzi o ten komfort pisania, więc tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Te klawisze działają wspaniale. Ja tutaj jeszcze, jeszcze raz Wam pokażę, zobaczcie, jaki to jest skok. Widzicie? Ten skok jest naprawdę bardzo wysoki. On jest jednocześnie miękki, bardzo sprężysty, bardzo przyjemny. No i sprawia takie fizyczne wrażenie obcowania z czymś w rodzaju tradycyjnej maszyny do pisania. Jeżeli lubicie taki klik, jeżeli lubicie taką sprężystość, to jest coś dla Was, zwłaszcza że ta klawiaturka no, wygląda po prostu bardzo nietypowo, bardzo oryginalnie, bardzo retro jednocześnie. No i zapewnia coś, co powinna zapewniać klawiatura i myszka, bo moim zdaniem powinny być to Owszem, niech wyglądają fajnie, owszem, niech będą inne niż większe rzeczy z tego typu, ale one powinny służyć przede wszystkim do tego, żeby komfortowo na nich pracować, a tutaj ten komfort pracy jest kapitalny. Klawiatura i myszka od Logitecha spodobały mi się na tyle, że skontaktowałem się z firmą, poprosiłem o to, czy urządzenie może u mnie zostać. Okazało się, że może i za to jestem serdecznie wdzięczny, bo to jest zestaw, który będzie bardzo często lądował w moim plecaku, będzie mi towarzyszył wszędzie tam, gdzie po prostu będę wiedział, że laptop mi się przyda, a ja nie cierpię pisać na laptopie. Jeżeli też nie cierpicie pisać na laptopie, na tych klawiaturach, które po prostu delikatnie sprężynują, są takie bardzo, bardzo membranowe, bardzo cienkie, no nie dają tego efektu oparcia paluchów na czymś, co po prostu pozwala sprawnie przelać wasze myśli do edytora tekstu albo do WordPressa, no po prostu do czegoś, gdzie będzie można je zmaterializować, no to to jest naprawdę rzecz dla Was, bo mnie ta klawiatura kupiła po pierwsze ergonomią, po drugie tym, że pisze się na niej wspaniale, że pisze się na niej tak, że to pisanie sprawia radochę, po trzecie, że jest bardzo retro, po czwarte, że długo pracuję na baterii, ja korzystam z tego urządzenia prawie dwa miesiące, producent deklaruje, że ten czas pracy będzie wynosił do trzech lat. I ja podejrzewam, że oczywiście, że będziemy często korzystać z urządzenia, to te trzy lata to będą w sferze zupełnej abstrakcji, ale podejrzewam, że grube, grube miesiące to jest coś, na co można w przypadku tego Logitecha liczyć. No i zobaczcie, jak można takiemu pięknemu, żółtemu zestawowi odmówić czegoś, jeżeli chodzi o design. Uważam, że nie można. Jeżeli chodzi o komfort pracy, uważam, że nie można. I jedyne, co troszeczkę zmusza do zastanowienia się nad tym, czy to urządzenie będzie nam rzeczywiście potrzebne, bo czy ono będzie potrzebne, jeżeli dużo piszemy, bez trudu znajdziemy do niego zastosowanie. Ale to kosztuje czterysta złotych i to nie jest wcale bagatelny wydatek. Jeżeli taka kwota nie zrobi na Was wrażenia, ja nie widzę przeciwwskazań, żeby kupić tę klawiaturę, żeby na niej pracować, żeby na niej się bawić, bo to jest urządzenie po prostu genialnie wykonane, świetnie sprawdzające się w swojej roli i takie, które po prostu wyjmujemy z plecaka i automatycznie widzimy, że nie tylko my się uśmiechamy, ale ludzie wokół też, bo to po prostu wygląda świetnie. Więc jeżeli szukacie urządzenia designerskiego, urządzenia świetnie wykonanego, urządzenia na lata, urządzenia, które będzie dobrze współpracowało z kilkoma urządzeniami jednocześnie, macie właśnie Logitecha serii Pop do wyboru. Tutaj się przyznaję, że jeżeli chodzi o emotikony, one dla mnie były tylko bajerem takim z zakresu bardziej marketingu, ale jeżeli chodzi o użyteczność, o komfort, o wykonanie, to jest absolutnie topowa półka i absolutnie to urządzenie, które po prostu u mnie zostaje jako podręczny plecakowy zestaw na co dzień.